Jesteśmy właśnie w Gnieźnie i postanowiliśmy sprawdzić wiedzę gnieźnian na temat historii miasta, jak i zawodów o koronę imienia Bolesława Chrobrego.
Tak, kilka szybkich pytań, właśnie głównie o koronę, także zobaczymy, jak prezentuje się wiedza kibiców żużla w Gnieźnie.
Ile lat temu Bolesław Chrobry został królem Polski?
Dwa.
No, dawno.
I ile lat, znaczy która rocznica powstania Gniezna jest?
Tysiąclecie to jest. Tak.
Czyli ile lat temu?
tysiąc dwieście dwadzieścia pięć.
Dokładnie. Ile lat temu Bolesław Chrobry został królem Polski?
Tysiąc lat temu.
To było na pomniku.
Było? To zobaczymy na zdjęciu.
A jaka rocznica jest obchodzona w tym roku w Gnieźnie?
A, sto lat. Nie,
Nie. Tysiąc, tysiąclecie, tak?
Tysiąc lat, jak najbardziej. Ile lat temu Bolesław Chrobry został królem Polski?
Tysiąc.
Na pewno?
Na bank.
Kolejna osoba, ja dalej nie znam pytań, które zadajemy. Ile lat temu Bolesław Chrobry został królem Polski?
No, z dużo, z tysiąc?
Dokładnie tysiąc.
Długo, długo, na pewno długo.
Bardzo dawno.
Tysiąc?
Tysiąc to dobra odpowiedź, zgadza się.
Oh, winner, yes!
Tysiąc lat temu. Dobrze. Na ilu wzgórzach leży Gniezno?
Uhuhu. Sześciu.
A nie siedmiu?
Pardon, siedmiu.
Dobra odpowiedź. Jak Rzym.
Słucham?
Jak Rzym.
E, tak, jak Rzym.
Jednym?
A wiesz, na ilu wzgórzach leży Rzym?
Rzym to taki duży, to na dwóch.
No, piętnastu?
Powiedziałbym, że połowę mniej.
Yy, siedmiu.
Dobrze.
Na siedmiu.
Skąd wiesz?
Zgaduję.
Myślałem, że liczyłeś.
Nie, zgaduję.
Na ilu wzgórzach położone jest Gniezno? Tak samo jak Rzym.
Cztery?
Jeszcze trochę.
Pięć?
Jeszcze?
Sześć?
Jeszcze.
Siedem.
Tak.
Jest! Za pierwszym!
A na ilu wzgórzach leży Gniezno?
Nie wiem, ale wydaje mi się, że na siedmiu albo na zero.
Na siedmiu.
Na siedmiu?
Na siedmiu.
O Gorzowie też mówią, że na siedmiu leży.
Jest taka szczęśliwa liczba. Mówi się, że... Ta...
Siedem?
Tak jest.
Siódemka.
Siedem.
Jednym.
Jednym. No, jednym.
Na jednym.
A nie na siedmiu jak Rzym?
Nie no, na jakimś gnieździe
E, internet, internet.
No na jednym.
A nie na więcej?
Nie.
A może tak jak Rzym?
Rzym co robił?
Leżał na wzgórzach.
No to my też leżymy.
Jak miał na imię Bolesław Chrobry?
Paweł.
No chyba Bolesław.
Dobrze.
Mieszko pierwszy.
Zgadza się.
Bolesław. Bolek.
Bolek?
Bolek.
Bolesław.
Na pewno?
Bolek. Antoni.
Antoni? Dobre, dobre.
Bolesław.
Dobrze. A czyim synem był Bolesław Chrobry?
Mieszka.
Mieszka Mieszko pierwszy, czekaj, syn Mieszka.
Dobrze. Tak, ale chodziło...
Tu syn Mieszka i tu syn Mieszka, nie?
<laughs> Tak. Kto tu mieszka?
Mieszka pierwszego?
Tak jest.
Mieszka pierwszego.
No to już zaczynają się takie schody. Myślę, że Mieszka.
Nie moim.
Nie moim. A masz syna?
Nie.
Czyli nie mógł być twoim synem, zgadza się.
Nie, ale z tamtych lat jestem, bo mam Mieszko na drugie, także...
O Chrobrego. Chrobrego. Czyjś na pewno.
Tak, ale czy, czyim? W sensie Chrobrego nie.
Chrobrego nie.
Mieszka pierwszego?
Tak jest! Dobra odpowiedź.
Wojtka?
Bolesław Chrobry, syn Wojciecha. Yy, jakie miasto było pierwszą stolicą Polski?
Oczywiście. Gniezno.
Wieślin.
Jeszcze raz.
Wieślin.
No oczywiście Gniezno.
Mosina.
To, w którym się obecnie znajdujemy.
Szczecin.
Gniezno.
Czy Grudziądz?
Gniezno.
Co jest największym zabytkiem w Gnieźnie?
Katedra?
Katedra.
Powiedziałbym, że katedra, ale ten stadion jest chyba jeszcze ładniejszy.
Katedra.
A nie stadion?
Stadion jest nowoczesny.
Stadion Startu.
Katedra.
Powiedziałbym, że katedra gnieźnieńska.
Tak jest. We Włoszech zabytkami też są katedry, więc kolejny punkt, który łączy Rzym i Gniezno.
Koloseum.
Na przykład. Koloseum mamy tutaj, zaraz za tym Koloseum gladiatorzy będą się ścigać.
Nowa fontanna?
Dobrze. Ta za nami. Ile dni Bolesław Chrobry był królem? To jest killer.
Tydzień?
Więcej? W miesiącach bym policzył.
Trzy miesiące?
Mniej.
Dwa?
Sto dni?
No on był chwilę, ale to nie wiem, nie, nie, o, to ciężko będzie już zgadnąć, ale chwilę był, krótko. No, w tym samym roku chyba zginął, nie? Ale nie wiem, ile dni to będzie.
No to strzel.
No dobra, nie będzie trzydzieści.
Więcej.
sześćdziesiąt.
To jest dokładnie sześćdziesiąt dni. Dni.
Dni?
Dni. Naprawdę dni.
Nie wiem.
Strzel.
Ale w co?
No, nie wiem, sześć.
Trochę więcej.
czternaście?
Więcej, więcej.
Nie wiem, nie, nie ukrywam, że nie wiem. No wymyślam. No. Daj mi trzy możliwości.
To powiedzmy tak, sto dwadzieścia, sześćdziesiąt i dwieście siedem.
<laughs> dwieście siedem.
Nie. Uhuhu. Nie było tych dni dużo.
Pięć?
Trochę więcej.
trzydzieści?
I jeszcze raz tyle.
sześćdziesiąt.
Dobra odpowiedź.
sześćdziesiąt coś.
Blisko.
sześćdziesiąt cztery?
Trochę mniej.
sześćdziesiąt trzy?
Jeszcze mniej.
sześćdziesiąt jeden?
Jeszcze nie?
sześćdziesiąt dwa.
Jeszcze nie.
sześćdziesiąt jeden.
sześćdziesiąt, sześćdziesiąt i pół to poprawna odpowiedź.
Ja!
I ostatnie pytanie. Podaj przynajmniej czternastu zwycięzców turnieju o koronę Bolesława Chrobrego.
Za.
Nie, żartuję, daj trzech.
Rafał Dobrucki, Oskar Pfeiffer i Patryk Dudek.
Eee, Rafał Okoniewski i Oskar Pfeiffer.
Pan Dobrucki.
On był pierwszy?
I na przykład Oskar Pfeiffer.
Kacper Gomólski.
Oskar Pfeiffer.
Nie wiem.
No to... Ale teraz tak szybkie pytania. Ej. <laughs> Nie, na...
Kto jest najbardziej znanym polskim żużlowcem?
Bartosz Zmarzlik.
A ten, ten trochę starszy.
Tomasz Gollob.
Dokładnie, to jest jeden. Drugi?
Eee, Patryk Wojdyło ostatni był.
Też ze Stanów Zjednoczonych. Na przykład Patryk Wojdyło. Chciałem ci podpowiedzieć, że Greg Hancock.
A, też. Ej, ale, ale co
Był, nie?
No.
Laga.
E, Rafał Dobrucki i Pawlicki.
Zgadza się.
A, z tym nie będzie problemu. Tomasz Gollob, Ryan Sullivan, Emil Sajfutdinow.
A da pan radę wymienić wszystkich?
Patryk Dudek, Niki Pedersen, Patryk Wojdyło, Greg Hancock, pierwszym był Rafał Dobrucki i Oskar Pfeiffer. Nie wiem,
A Bartek Smektała był?
Kto?
Smektała pan powiedział?
A też Bartek Smektała. I Przemek Pawlicki chyba.
Proszę podać przynajmniej dwóch zwycięzców turnieju o koronę Bolesława Chrobrego.
Na pewno był to Maciej Janowski i na pewno był to Rafał Dobrucki.
Dobrze. Dziękujemy.
Co wygrałem?